Gregor Niegowski, dzień dobry, to jest rozmowa Echo24, a moim Państwa gościem Katarzyna Prociak. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dyrektor Departamentu Pozyskiwania Inwestora i Sprzedaży Wałbrzyska Specjalna Strefa Ekonomiczna INVEST-PARK. Witam.
Dokładnie, dzień dobry.
To troszeczkę zaczniemy od tego, że Państwo jako strefa muszą odpowiadać na potrzeby rynku, ściągać inwestorów taką ofertą, żeby ona była atrakcyjna. To powiedzmy od tego w ogóle, w jakiej sytuacji są małe i średnie przedsiębiorstwa teraz.
Dokładnie. Jesteśmy na rynku po to, aby wspierać przedsiębiorstwa i być może jesteśmy kojarzeni tylko z tymi dużymi firmami, aczkolwiek tak jak pan redaktor podkreślił, MŚP jest bardzo mocno obecne w życiu regionu i oczywiście w życiu Wałbrzyskiej Strefy. W tej chwili ponad 50% wszystkich firm, które znajdują się w rodzinie inwestparkowej, bo tak nazywamy właśnie to grono firm, które z nami współpracują, to są właśnie firmy z sektora MŚP, a sektor MŚP jest bardzo znaczącym sektorem w regionie, szczególnie Dolnego Śląska. Tych firm jest bardzo dużo, reprezentują wiele branż i tak naprawdę uzupełniają ofertę firm, które u nas się ulokowały, tych znanych marek. I właśnie MŚP powodują to, że te firmy mają kim pracować, mają produkty do produkcji swoich wyrobów. I MŚP w tej chwili widzimy, bardzo się ożywiły. Widzimy bardzo duże zainteresowanie ofertą Wałbrzyskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej INVEST-PARK, czyli tym, co mamy w tej chwili dostępne na rynku, a jest to wsparcie inwestycji w formie zwolnienia z podatku dochodowego. I to zwolnienie sięga w województwie dolnośląskim właśnie dla MŚP aż 45% kosztów nowej inwestycji. Więc to jest prawie połowa tego, co inwestor zainwestuje, może wrócić w formie zwolnienia z podatku dochodowego. Czyli dla firm małych i mikro jest to bardzo, bardzo ciekawa oferta. I widzimy, że firmy coraz częściej się tą ofertą interesują. A nie dzieje się to też bez powodu, ponieważ w ostatnich miesiącach, a właściwie to już nawet latach, jesteśmy bardzo mocno obecni i rozpychamy się, tradycyjnie mówiąc, na rynku z naszą ofertą. Szczególnie informujemy o tym, że wsparcie w formie zwolnienia z podatku dochodowego dostępne jest w każdej części naszego regionu i dostępne jest właściwie dla każdej branży, z małymi wykluczeniami oczywiście, ale też dla każdego przedsiębiorcy. Czyli nieważne, czy jesteś mikro, czy jesteś duży, możesz spróbować z nami rozmawiać, zweryfikować, czy twój projekt inwestycyjny, o którym na przykład myślisz albo planujesz rozpocząć, czy on się kwalifikuje do strefy.
To też jest tak, że do mediów zawsze przebijają się te duże inwestycje, tak? Czyli mówimy o jakimś wielkim inwestorze, który dołącza do was i można się tym pochwalić, ale to też nie jest tak, że wy szukacie tylko tych największych graczy. Właśnie Być może także ci mali i średni przedsiębiorcy może o tym też nie wiedzą, że oni też są poszukiwani tam.
Dokładnie, wiadomo, medialne są duże firmy. Każdy, kto przyjeżdża nowo otwartą drogą ekspresową S3, musi przejechać koło fabryki Mercedesa, która w tej chwili też jest w trakcie rozbudowy. I ta fabryka jest kojarzona z Wałbrzyską strefą. Każdy, kto przejeżdża przez Dobromierz, widzi, że coś się dzieje na terenach strefowych. I wiadomo, że jest to inwestycja Amazona, która właśnie się rozpoczęła, czyli wielkie brandy, znane światowe brandy. Natomiast gdzieś obok znajdują się firmy, które nie są tak medialne, aczkolwiek my też bardzo mocno jako strefa wspieramy właśnie te firmy i często chwalimy się nimi, pokazujemy je, ale ten przekaz nie jest tak szeroko rozpropagowany jak na przykład przekaz o tych dużych inwestycjach, a właśnie to małe firmy, małe, średnie, mikro, one najbardziej mogą skorzystać z tego, co strefa może zaoferować.
A to też jest tak, że z tą ofertą trzeba do nich trochę wychodzić, czyli zabiegać o to, żeby oni się zainteresowali, czy oni do was pukają?
To są różne przypadki. Przede wszystkim trzeba pokazać, że tą ofertę się ma i trzeba dotrzeć w odpowiedni sposób właśnie do tych firm. Stąd można powiedzieć taka mocna ofensywa w ostatnich czasach Wałbrzyskiej Strefy. Pokazujemy, że każdy przedsiębiorca może z tej oferty skorzystać. Ja bardzo często też uczestniczę w różnych spotkaniach, na przykład na szczeblu lokalnym. Często samorządy organizują takie spotkania dla lokalnych przedsiębiorców. Zwykle pod skrzydłami burmistrza, wójta, który jest bardziej zorientowany w właśnie sprawach inwestorskich. Wtedy pokazujemy, że jesteśmy w ich regionie i że ta oferta też jest do uzyskania właśnie w, nie wiem, w każdym zakątku. Czy to jest Kłodzko, czy to jest na przykład, nie wiem, Września. My wszędzie jesteśmy i ta oferta nie musi być wykorzystywana, nie wiem, w Wałbrzychu, bo Wałbrzyska strefa logicznie kojarzy się wszystkim z Wałbrzychem. Nieprawda, nie musicie się nigdzie przenosić do Wałbrzycha, nie musicie się przenosić do Wrocławia, możecie zostać w swoim miejscu i skorzystać z oferty i to jest ten najważniejszy przekaz. Nie musisz nigdzie, inwestorze drogi, się przenosić, zostań tam, gdzie jesteś, ale zweryfikuj, bo być może twój pomysł na inwestycję może się wiązać na przykład ze wsparciem finansowym ze strefy.
Często też to powtarzamy, żeby może się utrwaliło, że Wałbrzyska Strefa, tak jak pani powiedziała, jest kojarzona oczywiście z Wałbrzychem, to naturalne, ale to jest coś dużo, dużo szerszego, nawet nie tylko w wymiarze dolnośląskim, ale takim ogólnopolskim, tak?
Tak.
Bo to są trzy województwa.
Tak, dokładnie. Jesteśmy kojarzeni i oczywiście to jest naturalne z Wałbrzychem, bo tam strefa powstała w 1997 roku. Tam mamy naszą główną siedzibę, ale oprócz tego jesteśmy też obecni lokalnie. Mamy swoje biuro we Wrocławiu, całkiem niedaleko redakcji. Mamy także nasze biuro w Opolu, żeby być bliżej przedsiębiorców z województwa opolskiego, ponieważ jest to inny region. I też mamy plany, aby być bardziej obecni w Wielkopolsce.
I tak naprawdę mamy w tych lokalizacjach ludzi stąd, czyli w biurze opolskim mamy osobę, która wiele lat spędziła pracując właśnie wśród przedsiębiorców opolskich i świetnie się odnajduje w tym środowisku i to jest taka wartość dodana oferty Wałbrzyskiej Strefy. A muszę podkreślić, że na przykład w województwie opolskim ta oferta dla firm MŚP jest jeszcze korzystniejsza, ponieważ tam firma mikro i mała może uzyskać aż 60% wsparcia na inwestycje właśnie też z Wałbrzyskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej. Więc tak, Wałbrzych oczywiście, nazwa w nazwie zostanie, INVEST-PARK to jest bardziej globalne pojęcie, ale jesteśmy w 174 gminach obecni. Tam można się spotkać z naszymi ambasadorami, bo tak nazywamy właśnie włodarzy, którzy w tych lokalizacjach zarządzają swoim obszarem. I w tych 174 lokalizacjach można skorzystać z oferty Strefy Wałbrzyskiej. A przede wszystkim należy podkreślić, jest to program ogólnopolski, czyli program, którego operatorem jest w tym regionie Wałbrzyska Strefa. Jest programem wspierania inwestycji prywatnych ogólnopolskim. Nazywa się Polska Strefa Inwestycji. I ten program jest dostępny w każdym zakątku Polski. I akurat tak się szczęśliwie składa, że Wałbrzyska Strefa swoim zasięgiem obejmuje Polskę południowo-zachodnią, czyli ten region Polski, który kojarzy się z przemysłem, który kojarzy się z logistyką, który kojarzy się ze świetnymi połączeniami drogowymi, z ludźmi, którzy są przygotowani i przystosowani do pracy w przemyśle. I mamy to szczęście, że akurat w tym regionie zarządzamy lokalizacjami.
A też jest tak, że do każdego klienta czy osoby zainteresowanej trzeba podejść indywidualnie. Każda firma, która chciałaby dołączyć do strefy, dostaje jakieś takie indywidualne podejście, czyli tę ofertę dostosowujecie do potrzeb każdego z nich, bo pewnie każdy ma inne trochę potrzeby.
Tak, dokładnie. Każdy ma inne potrzeby i każdy też ma inny typ działalności, ale dzięki temu, że w Wałbrzyskiej Strefie zespół jest bardzo doświadczony. Wspólnie zrobiliśmy przez te prawie 30 lat ponad 600 projektów inwestycyjnych, więc mamy pewien background. I stąd to nasze indywidualne podejście. My nie zostawiamy inwestora samego. Zawsze mówimy, nigdy nie wiesz, co możesz uzyskać. I jeżeli pierwszy raz słyszysz o Invest Parku, o Wałbrzyskiej Strefie, po prostu podejdź, spotkaj się z nami. Jesteśmy zwykle uśmiechnięci, bardzo otwarci i chętnie zweryfikujemy założenia projektu. Oczywiście, jeżeli będziesz produkował papierosy albo chcesz produkować energię, no to powiemy wprost, no niestety nie kwalifikuje się do naszego programu, ale jeżeli jest to firma, która powiedzmy produkuje jakieś elementy metalowe albo produkuje nie wiem, żywność dla dzieci. Może też spróbować podejść i porozmawiać o tym wsparciu, bo faktycznie trzeba to wsparcie dopasować i inwestor musi bardzo dobrze na samym wstępie określić, jaka będzie inwestycja, jak długo będzie ją prowadził, w jakiej lokalizacji chce prowadzić, bo ten program tak naprawdę zależy od lokalizacji, od wielkości przedsiębiorstwa, bo są pewne kryteria, które trzeba spełnić, ale też te kryteria można dobrać dosyć elastycznie do danej inwestycji. Więc tak jak najbardziej indywidualne podejście i tak jak najbardziej podejście z pełną otwartością. Zapraszamy wszystkich, którzy chcieliby skorzystać z oferty naszej strefy.
Od dłuższego czasu mamy też taki kryzys w branży automotive. Dolny Śląsk akurat może to mocno odczuwać, bo tutaj ta branża akurat bardzo prężnie działa. Jak to wygląda z waszej perspektywy? Powiedzieliśmy troszeczkę o Mercedesie, ale w takim innym kontekście, czyli tych nowych inwestycji, więc też pytam, jak to wygląda, jeżeli chodzi o tę branżę i was.
Tak. Tak, no niestety kryzys w motoryzacji widzimy, że dotyka także firmy w strefie wałbrzyskiej. Natomiast my pozostajemy w stałym kontakcie z naszymi firmami strefowymi i nie tylko. I wiemy, że na przykład są miejsca, w których będą redukowane etaty i mając tę informację, możemy na przykład ją wykorzystać przy lokowaniu innych inwestycji, nowych całkiem, które myślą właśnie o naszym regionie jako o tym potencjalnym miejscu, w którym mogliby zainwestować. I już mamy takie przykłady. Wiemy na przykład, że jedna firma się zamyka niebawem i już powoli ludzie zaczynają szukać pracy i w miejsce właśnie tej firmy, która będzie redukować etaty, mamy inwestora, który płynnie przejmie już wyszkolonych, można powiedzieć za darmo będzie miał wyszkolonych pracowników do swojej nowej inwestycji. I to jest bardzo, bardzo ważne i też zachęcamy do tego, jeżeli ktokolwiek ma jakieś problemy i widzi, że te redukcje są gdzieś na horyzoncie, to może warto też porozmawiać ze strefą. Można też skorzystać z targów pracy, które strefa też często organizuje w różnych lokalizacjach. Mieliśmy je w Wałbrzychu, mieliśmy je w Opolu. Tam także można przyjść z tą informacją, że proszę bardzo, mamy takich, takich ludzi, być może takie i takie stanowiska będziemy redukować, może sąsiad, może ktoś będzie potrzebował. Te wszystkie branże łączy jedno. Zawsze będzie potrzebny mistrz utrzymania ruchu. Widzimy ogromną automatyzację w tej chwili procesów, więc redukcja etatów jest czymś naturalnym, z czym nie damy rady walczyć. Tak? Pojawiają się roboty, 3 roboty może obsługiwać jedna osoba, więc automatycznie 2 osoby muszą szukać miejsca pracy gdzie indziej. Ale te procesy są często podobne, czyli zawsze ktoś od utrzymania ruchu, zawsze ktoś, kto jest operatorem maszyn, urządzeń, zawsze będzie potrzebny ktoś z logistyki. Jeżeli w jednym miejscu są redukcje, to jeżeli jest szansa na płynne przyjęcie tych pracowników, też strefa w tym zakresie dobrze, żeby miała informację, bo być może to też pomoże podjąć decyzję innemu nowemu inwestorowi, który przychodzi właśnie do Polski, żeby zainwestował na przykład, nie wiem, we Wrocławiu, w Wałbrzychu czy w Kłodzku.
Czyli cały czas trzeba trzymać rękę na pulsie, czyli to nie jest tak, że dziś wiemy wszystko, prawda, bo to za Pół roku, za rok może się zupełnie zmienić, tak?
Dokładnie. Dokładnie, dokładnie na tym to polega. Natomiast my bardzo się cieszymy, że nie tylko motoryzacją strefa wałbrzyska żyje. Co prawda 90% firm z naszej rodziny to są firmy z motoryzacji, ale oprócz tego bardzo mocno mamy rozbudowany sektor AGD. To też warto się chwalić, że 3 fabryki Electroluxa są w strefie wałbrzyskiej. Oprócz tego BSH też jest w strefie wałbrzyskiej. Ale oprócz AGD i motoryzacji mamy także przemysł chemiczny, mamy przemysł spożywczy bardzo mocno obecny. Nawet tak się śmiejemy i mamy taką anegdotę, że właściwie produkty produkowane przez przedsiębiorców z Investparku są obecne na każdym etapie życia. Tak? Zaczynamy od pampersa, potem idziemy przez obrączki ślubne i kończymy tak naprawdę na zniczach i trumnach. To wszystko jest produkowane w strefie, także widać, że pełen zakres branż pokrywamy. Stąd mimo że widzimy pewne zagrożenia i niekorzystną sytuację na rynku pracy w związku z załamaniem, można powiedzieć, w motoryzacji i elektromobility, to myślimy, że będą nisze, do których tych pracowników niebawem będziemy mogli przenieść.
Mhm. Na pewno będziemy sprawdzać, jak też idą te wielkie inwestycje, bo już powiedzieliśmy, że to jest medialne, więc o tym na pewno będziemy mówić, ale też, żeby nie zostawić widzów z tym, że interesujemy się tylko tym, co jest największe, to powiedzmy dla tych, którzy chcieliby się do Was zgłosić, którzy nie wiedzą może, czy Wasza oferta jest skrojona dla nich, gdzie się powinni zgłosić, pod jaki adres?
Dokładnie. Zapraszam bardzo serdecznie przede wszystkim na stronę internetową www.invest-park.com.pl i zapraszam do kontaktu, jeżeli chodzi o weryfikację projektu, zapraszam do kontaktu z moimi doradcami z Departamentu Sprzedaży i to jest bardzo prosty adres mailowy, to jest biznes pisany po polsku @invest-park.com.pl. Pod tym adresem znajduje się sztab ludzi bardzo chętnych i gotowych do szukania rozwiązań i na pewno dobierzemy czy to halę, czy to teren, czy to wsparcie. Zapraszamy bardzo serdecznie.
Mówiła Katarzyna Prociak, dyrektor Departamentu Pozyskiwania Inwestora Sprzedaży Wałbrzyska Specjalna Strefa Ekonomiczna INVEST-PARK. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.